Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was mangę One Piece, chapter 1057 pod tytułem Final. Czego chyba nie muszę tłumaczyć, prawda? Traktujcie to jako pełne omówienie, mimo iż są to spoilery. Także skoro wszystko już jasne, no to jedziemy z tym. Kolorowa okładka pokazuje nam Caesara, który atakuje kogoś swoim gazem. Chapter rozpoczyna się w stolicy, gdzie przed wielką sceną zgromadziło się całkiem sporo ludzi. Na scenie znajduje się gejsza, Toko i nauczyciel z chaptera 1052. Nauczyciel opowiada historię w formie japońskiego wiersza. Wiersz dotyczy zemsty za śmierć Kozuki Odena. Wraz z początkiem opowieści ludzie są coraz bardziej podekscytowani pod sceną. Nauczyciel zaznacza, że nie jest w tym najlepszy, lecz prosi mieszkańców o to, by pozwolili mu czynić honory, opowiadając tą historię, po czym dodaje: ta historia zaczyna się w wieczór ognistego festiwalu. W lesie blisko portu widzimy Momo w formie smoka z Kiemonem i Yamato na grzbiecie. Momo i Kiemon nie dowierzają w słowa Yamato. I tak, ja też nie dowierzam. Yamato mówi, tu cytuję: nie płynę, powiedziałam już Luffy'emu i reszcie. Momo strasznie zaskoczyła decyzję Yamato i zastanawia go, czy ona czegoś się boi, lecz widać, że podjęła już swoją decyzję. Yamato kontynuuje. Tak, podjęłam już decyzję. Oden zaczął swoją wędrówkę od podróży po całym kraju, prawda? Też nie mam żadnego pojęcia o świecie poza granicami Wano, więc będę szła śladami Odena i pewnego dnia wypłynę na morze. Powiedzieć, że jestem zawiedziony, to nic nie powiedzieć. Brak mi słów po prostu. Momo jest wściekły tymi słowami, wiedząc, że Yamato rozmawiała o tych rzeczach z Luffym, a Luffy nawet się z nim nie pożegnał. Momo jeszcze bardziej się wściekł, bo myśli, że Luffy go zdradził, chcąc tak nagle wypłynąć bez pożegnania. Momo przypomina sobie kluczowe momenty po śmierci swojego ojca. Chwile takie jak, gdy Kaido złapał go za kark, moment kiedy poznał Luffy'ego, potem kiedy zawarli sojusz, jak i wtedy, gdy wykrzyczał swoje imię do Kaido. Również kilka innych kluczowych momentów. Po tych wspomnieniach Momo zastanawia się, czy Luffy w ogóle ma serce.
Kiemon się z nim zgadza, jednak pyta, dlaczego Momo biegnie jako smok, a nie leci. Momo mówi mu, żeby się zamknął. Kiemon również jest wściekły i nie rozumie, jak Luffy mógł potraktować w taki sposób szoguna kraju WANO. Yamato mówi, by przestali się wściekać, a Momo czuje się upokorzony i odgraża się, że jak spotka Luffy'ego, to go pobije i pogryzie. W porcie statki Luffy'ego, Kida i Trafka są gotowe do drogi. Trafek mówi Luffy'emu, że następnym razem jak się spotkają, będą wrogami i jest możliwość, że Trafek będzie próbował go zabić. Luffy odpowiada, że nie ma z tym problemu. Chopper chce się pożegnać z Trafkiem, jednak ten mówi mu, żeby się zamknął. Chwilę przed ich wypłynięciem Momo dociera do portu, zmienia się w swoją ludzką formę i biegnie na Luffy'ego wraz z Yamato. Momo chce coś powiedzieć, jednak Yamato oznajmia, że przybyli się z nimi pożegnać. Kiemon dobywa miecz i wściekły pyta Luffy'ego, co on sobie myślał, opuszczając WANO bez pożegnania. Momo patrząc na Luffy'ego rozkazuje coś jako szogun, jednak popłakał się niekontrolowanie, prosząc, by Luffy nie wyjeżdżał i został z nim na zawsze. Momo mówi przez łzy, że dzięki niemu przetrwali, dzięki niemu mogą się śmiać, dzięki niemu mógł pomścić swoich rodziców i przeprasza, że nie umie tego obrać w słowa, jednak boi się, co przyniesie przyszłość. Słomkowi się uśmiechają, Choppera to ruszyło, Franki też płacze. Zoro mówi, że to trochę żenujące jak na Momo. Nami przypomina jednak, że nie ma się co dziwić, gdyż Momo dalej jest dzieckiem. Luffy prosi o coś Usoppa. Usopp już to miał przygotowane, po czym Luffy wręcza ten prezent Momo. Luffy dodaje, że czekali tutaj na niego, ponieważ chciał mu to dać. I co to ma być za zachowanie, jak na szoguna, skoro oni wiedzą, że mimo iż Momo stał się duży i silny, to dalej jest idiotą i tchórzem, jednak dla Luffy'ego jest on jak młodszy brat. Momo otworzył prezent i okazało się, że to bardzo wielka flaga słomianych kapeluszy. Luffy mówi mu, że jeżeli kiedyś będzie w trudnej sytuacji, to ma sobie przypomnieć ich przygody na morzu. Luffy każe mu zawiesić tą flagę gdzieś w kraju, a jak w przyszłości pojawi się ktoś bardzo silny, ma mu ją pokazać i powiedzieć, że jeżeli położą rękę na kogoś w tym kraju, to znaczy, że chcą walczyć ze słomkowymi. Luffy zwraca się do całej trójki, mówiąc im, że przybędzie po nich, jeżeli będą chcieli zostać piratami, ale teraz zostawia wszystko w rękach Yamato. Yamato odpowiada, że nie ma problemu, a Luffy mówi załodze, że wypływają i wszyscy żegnają się z całą trójką. Momo, Yamato i Kiemon patrzą, jak słomiani odpływają, a Momo oznajmia, że pewnego dnia stanie się silniejszy niż Kozuki Oden.
Statki Kida, Trafka i Luffy'ego mają już opuścić Wano i Nami oznajmia, że tym razem popłyną drogą, która sprowadzi statki bezpiecznie na główne morze. Brook i Chopper oddychają z ulgą. Kid z daleka, słysząc to, mówi, że ta droga do nich pasuje, gdyż są przegrywami. Luffy i Trafek są wkurzeni, słysząc słowa Kida, a Słomkowi mówią Luffy'emu, żeby go nie słuchał, bo nie ma nic złego w popłynięciu bezpieczną drogą. Piraci serca mówią to samo Trafkowi. Luffy nakazuje Jimbe, aby oddał mu ster, a Słomkowi mówią, by nie robił nic głupiego. W następnej scenie widzimy, jak trzy statki spadają głównym wodospadem i ci trzej kapitanowie zaczęli zdawać sobie sprawę, że to mógł być nie najlepszy pomysł. Narrator mówi, że ci trzej kryminaliści to coś, na co nie można patrzeć z góry. Sieją spustoszenie za pomocą swojej siły. Nawet Dragon King Kaido i Great Oiran Yokai nie byli w stanie ich pokonać, a teraz odpływają z ostatnim oddechem, który przecina niebo. Z powrotem w stolicy widzimy, jak nauczyciel kontynuuje swoją opowieść i opowiada teraz o Orochim. Mówiąc, że gniew Orochiego miał mieć upust na Kozuki Hiyori, jednak pojawił się Denjiro, który zadał ostateczne cięcie. Tutaj długi cytat nauczyciela. Upadł na nich piorun. W ten sposób upadli również Onigashima i Dragon King Kaido. Ciemne chmury, które przez 20 lat pokrywały niebo nad Wano Kuni, teraz powoli się rozpraszają. Ale stało się coś niesamowitego. Płonący Orochi wpatrywał się w nich i powiedział: nienawiść Kurozumi będzie przeklinać ten kraj aż do gorzkiego końca. Ale księżniczka Hiyori pamiętała wszystkie cierpienia, które kraj Wano przeszedł przez ostatnie 20 lat. W jej oczach nie było najmniejszego śladu strachu. Nauczyciel kontynuuje, mówiąc, że Hiyori odsunęła Denjiro na bok, stając nieustraszona przed Orochim. Cały tłum zaczyna wrzeć z ekscytacji. Hiyori trzyma wachlarz z herbem Kozuki i wskazuje nim na Orochiego, mówiąc: klan Kurozumi narodził się, by płonąć. Mieszkańcy krzyczą, a Hiyori płacze, wspominając płonące ciało ojca. Gejsze grają głośniej, a nauczyciel kontynuuje opowieść o udanej zemście, opowieść o zmartwychwstaniu klanu Kozukich. Odzywa się narrator, mówiąc: oto historia o tym, jak niegdyś sławni wojownicy odzyskali swoją chwałę i zrobili to w samą porę. Momo, Kiemon i Yamato wchodzą do zamku, a Momo pyta, gdzie powinien zawiesić tą flagę. Narrator ponownie się odzywa, mówiąc: teraz zróbmy sobie małą przerwę, a jeśli szanse na to pozwolą, to możliwe, że zobaczymy cię tu ponownie.
Trzeci akt historii o Wano Kuni kończy się tutaj, gdzie kwiaty wiśni unoszą się na wietrze, w kraju wreszcie wolnym i ze wspaniałą przyszłością przed sobą. Koniec chaptera. Najprawdopodobniej bez przerwy w przyszłym tygodniu. I tak oto kończy się ark kraju Wano w mandze One Piece, chapter 1057. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie nam znać w komentarzach, co o tym myślicie. No i wiadomo, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!